Cześć, witam Was serdecznie w ten przedświąteczny <clears throat> tydzień i już jak to tradycyjnie o tej porze <clears throat> poranny rozruch z łódzkim Mosirem. Ja nazywam się Marek i serdecznie Was zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Dzisiejsze zajęcia będą z laską gimnastyczną, z kijem od szczotki, mopa lub takiego podobnego przedmiotu, z którym byśmy mogli sobie spokojnie dzisiaj poćwiczyć razem ze mną. Oprócz tego głównego przyboru tradycyjnie karimata, ręcznik, wykładzina, dywan, na czym czy byś, co byście mogli czy uklęknąć, czy się położyć i <clears throat> coś do picia. Jak jesteśmy gotowi, rozpoczynamy spokojną rozgrzewkę. Lekko unosimy kolana i prostujemy ręce przed sobą. Chwycić laskę, kij na wysokości barków i spokojny ruch. Lekko unosimy kolana i prostujemy ramiona przed sobą. Jeszcze moment i przechodzimy do unoszenia ramion nad głowę. Spokojne, rytmiczne ruchy. Prostujemy rączki. Jeszcze trzy, jeszcze dwa, jeszcze jeden i przechodzimy teraz, <clears throat> chwytamy laskę po środku jedną dłonią i raz jedna, raz druga i wypychamy przed siebie. Poruszamy cały czas nogami i raz jedna, raz druga ramię. Prostujemy. I to samo prostujemy raz jedno ramię, raz drugie. I jeszcze trzy, dwa i jeden. I na moment zatrzymujemy się w miejscu. Lekki rozkrok. Chwyt laski, znów szerokość barków i prostujemy ręce z jednoczesnym skłonem tułowia do przodu, pośladki do tyłu. I spokojnie Robimy skłon, ramiona na wysokości, przedłużenie barków, wzrok skierowany w podłoże. I jeszcze trzy, jeszcze dwa i, i jeden. I teraz szerszy rozkrok, szersze ułożenie ramion i robimy skręty tułowia na boki w pozycji czołowej. Raz na jedną stronę i jak to jest możliwe, w miarę możliwości. Każdy następny skłon staramy się, żeby był bardziej głęboki. Jeszcze trzy, jeszcze dwa i jeszcze jeden. I po tych dwóch tych ćwiczeniach statycznych przechodzimy znów do lekkiego marszu i prostujemy laskę przed siebie, robiąc takie małe krążenie. O, lekko laskę unosimy na wysokość głowy, opuszczamy do wysokości bioder i cały czas pracujemy, unosząc lekko kolana do góry. I teraz odwracamy kierunek i od dołu do góry. Kręcimy ramionkami i nie zapominamy cały czas unosząc kolana do góry. Jeszcze trzy, jeszcze dwa, jeszcze jeden. I znów w następnym ćwiczeniu chwytamy naszą, nasz przybór jak najszerzej, rozkładając ramiona i przebieramy znów nogami i zaczynamy kręcenie na przemian stron. Czyli prostujemy raz jedno ramię, raz drugie. Do przodu. I kręcimy, i kręcimy.
I w drugą stronę. Od tyłu. Jeszcze moment. I zatrzymujemy się. I znów po tych dwóch ćwiczeniach, które były w ruchu, znów dwa ćwiczenia statyczne, szerszy rozkrok i zmieniając, przekładając laskę z ręki do ręki, robimy skręt tułowia. I znów w każdym ćwiczeniu próbujemy zwiększać amplitudę ruchu na miarę naszych możliwości. Jeszcze trzy, jeszcze dwa i ostatni raz. I odpoczywamy. I znów szerszy rozkrok. Znów staramy się chwycić jak najszerzej naszą laskę i podnosimy nad głowę i przekładamy. Staramy się ułożyć na ramiona. I znowu przed siebie, do klatki piersiowej. Hop. I kładziemy z tyłu. Stoimy stabilnie, tylko uginamy ramiona do przodu i za siebie. Wysokość klatki piersiowej. I jeszcze trzy, dwa, jeden i odpoczywamy. I stawiamy laskę przed sobą, chwytamy tylko samymi paluszkami i robimy jak najszybciej obrót przez jedno ramię. Zrobiliśmy pełny obrót, zmieniamy położenie ramion i w lekkim truchcie teraz w jedną stronę, pełny obrót. Laska nam pomaga. O, i jeszcze raz w jedną i raz w drugą stronę. Tak, żeby nam się w głowie nie zakręciło. I stoimy, odpoczywamy. Wysokość bioderek, chwyt, szerokość <clears throat> barków i rytmicznie unosimy. Raz jedno, raz drugie kolano. I rytmicznie. W linii prostej, tułów stabilny.
Jeszcze trzy, dwa, jeden. Odpoczywamy. Szybko przekładamy laskę do tyłu i uginamy nogi, <clears throat> starając się piętami dotknąć do pośladków. I odpoczywamy. <clears throat> Laska znów nad głową, wyprostowane ramiona, szerszy rozkrok i skręty tułowia w pozycji czołowej, ale na boki ręce wyprostowane nad głową. I skręcamy. Hop, hop, hop. I jeszcze dwa i jeden. I przekładamy laskę z tyłu. Chwyt troszeczkę szerzej niż barki. I robimy skłon do przodu z jednoczesnym uniesieniem ramion do góry. I wracamy. I przód. I wyprostuj ramiona, unosząc laskę do góry. I jeszcze trzy, dwa i jeden. I to było ostatnie ćwiczenie naszej rozgrzewki. Można na moment odpocząć, uzupełnić płyny. Za moment przejdziemy do części głównej, ale jeszcze momencik. Teraz już nam będzie potrzebna karimata, ręcznik, wykładzina, dywan.
Pierwsze ćwiczenie. Jednoczesne uniesienie ramion do góry z jednoczesnym ugięciem kolan. Czyli robimy przysiad z wyrzuceniem rąk do góry. Jak jesteśmy gotowi, jeszcze trzy, dwa, jeden i spokojnie. To nie musi być mocny przysiad. Jeszcze dwa, jeden i odpoczywamy. Następne ćwiczenie wokół. Kładziemy laskę na wysokości bioder. Robimy podpór i staramy się teraz tak, żeby nam biodra ugięły się do laski. Jak jesteśmy gotowi, zaczynamy. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I odpoczywamy. Przechodzimy sobie spokojnie do klęku. Chwytamy laskę na wysokości barków, klatka, wysokość klatka piersiowa i mocne prostowanie ramion nad głowę, utrzymując stabilny tułów. Jeszcze cztery, jeszcze trzy, dwa i jeden. I przechodzimy do następnego ćwiczenia. Znów Laska na wysokości bioderek i przyciągamy raz jedno kolanko do klatki piersiowej, raz drugie. Czyli jesteśmy w podporze. Jak jesteśmy gotowi, zaczynamy. Raz. I podciągamy raz jedno kolanko, raz drugie. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden i odpoczywamy. Teraz przechodzimy do leżenia na plecach, nogi uniesione do góry i prostuj. Staramy się unieść i wyprostować ręce. Jak jesteśmy gotowi, to raz, hop i unosimy. I przekładamy kij za linię kolan. Hop. Trzy, dwa, jeden i odpoczywamy. I przechodzimy do przeciwstawnego ćwiczenia, czyli kładziemy się na brzuchu, laska na wysokości klatki piersiowej i utrzymując cały czas ramiona, szerokość barków, prostujemy laskę, przyciągamy, głowa zwieszona w dół. Jak jesteśmy gotowi, zaczynamy. Prostujemy i odpoczywamy. Podamy karimatę.
I teraz znów w następnym ćwiczeniu chwytamy laskę na wysokości barków, na wysokości <clears throat> bioder i robimy wykrok jednej nogi do przodu z jednoczesnym uniesieniem ramion do góry. I wracamy do pozycji wyjściowej. Moment. Utrzymać i odpoczywamy. I przechodzimy do następnego ćwiczenia, czyli jesteśmy w podporze przodem, laska jest z boku i poprzez przeskok nad laską zmieniamy położenie nóg, stopy stykają się. Jak jesteśmy gotowi, luźne przeskoki. Hop. Staramy się, aby pośladki były w linii prostej z plecami. Można sobie z dłuższym odpoczynkiem, a jak ktoś może i ma na tyle wytrzymałości, robić to sobie szybciej. I odpoczywamy. I przechodzimy do następnego ćwiczenia. Pozycja wyjściowa znów lekki rozkrok, ramiona opuszczone. Teraz wykrok do tyłu z jednoczesnym uniesieniem ramion do góry. Jak jesteśmy gotowi, zaczynamy. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Odpoczywamy i przechodzimy do ostatniego ćwiczenia. W siadzie.
Nóżki lekko zgięte w kolanach unosimy do góry. Laska, chwyt i przenosząc nogi lekko na jedną stronę, skręt osłony ramion z laską na drugą stronę. Jak gotowi, ćwiczymy. pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I na tym zakończyliśmy część główną. Moment odpoczynku. Możemy spokojnie się napić. Wdech, wydech. Przechodzimy spokojnie do siadu. Laska położona na podłożu. Przed nami w linii pionowej. Stopy z nogami rozkładamy jak najszerzej i raz jedna noga, raz druga. Przenosimy nogę do wewnątrz i odstawiamy do pozycji wyjściowej. I hop, powolutku się rozciągamy. I jeszcze raz na jedną stronę i raz na drugą stronę. I jesteśmy dalej w siadzie. Ramiona wyprostowane, plecy proste. I w ćwiczeniu unosimy stopę do wysokości ramion i na moment przytrzymać. Nie odchylamy się. Ile możemy, tyle unosimy. I raz jedna noga. I moment przytrzymaj. I moment przytrzymaj. I nieś.
I odpoczywamy. I teraz ramiona zgięte, z laską na wysokości klatki piersiowej, stopy ustawione na szerokości bioder i robimy skłon do przodu, próbując dotknąć laską stóp. Jeszcze trzy, jeszcze dwa i jeszcze jeden. I powolutku wstajemy. Następne ćwiczenie, szeroki rozkrok, ramiona jak najszerzej rozstawione, trzymając laskę i jednocześnie wyprostowane ramiona, uginamy jedno kolanko, przenosimy ciężar ciała i wypuszczamy rękę. Hop. I mocno do boku. Jeszcze dwa i jeden. I odpoczywamy. I mamy ostatnie ćwiczenie. Ramiona wyprostowane i unosimy wyprostowaną nogę. Raz jedną, raz drugą, starając się dotknąć laski. I jak jesteśmy gotowi, unosimy.
Jeszcze dwa razy. I spokojnie odkładamy laskę, stoimy luźniutko i głęboki wdech. Nosem lekko się pochylić i wypuścić powietrze. I znów nabieramy mocno powietrze nosem i wypuszczamy. I jeszcze raz. Nabieramy mocno powietrza i luźniutko. O, z nóżki na nóżkę. Od niechcenia, takie luźne. O. Krążenia, przemachy w różnych płaszczyznach, do boku, przed sobą i luźniutko sobie. Hop, hop. Odpoczywamy. Rozluźnić, rozluźnić. I moment jeszcze sobie zrobić wdech, wydech i na tym chciałem Wam serdecznie podziękować za wspólne yy, dzisiaj ćwiczenia, a przy okazji, że zbliżają się święta, a to jest dzisiaj mój już ostatni występ z Wami, bo niestety idę na urlop. Chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego w tych trudnych chwilach, przede wszystkim zdrowia, szczęścia nadchodzących świąt, no i szczęśliwego nowego roku, bo będziemy i tak tylko w domu, i do zobaczenia w przyszłym roku. Wszystkiego najlepszego.